Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. Pierwszy raz chyba w tej parafii, posługując, jako aktu pokuty użyłem tego najczęściej używanego aktu pokuty spowiedzi powszechnej, gdzie trzykrotnie uderzamy się w piersi, mówiąc: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Dlatego, że święty Hieronim w ikonografii jest najczęściej przedstawiany z lwem i z kamieniem w ręce. Z kamieniem, którym tłukł w swoją pierś. Bardzo kocham świętego Hieronima, bo to był kawał dziada. Gdyby wypadało tak powiedzieć na kazaniu, to bym powiedział, że to był kawał ciężkiej cholery. Siostra Małgorzata Borkowska słusznie o nim pisze w Twarzach Ojców Pustyni, że tak jak przyszedł na pustynię syryjską do tamtejszych eremitów, do tamtejszych pustelników, uczyć się od nich, zachwycony nimi, olśniony nimi, tak szybko wracał stamtąd i opowiadał o nich w najczarniejszych barwach. Jak przybył do Rzymu i zebrał wokół siebie grono, dzisiaj byśmy powiedzieli fanów, tak szybko zaczął ich skłócać ze wszystkimi wokół i między sobą. Znamy pewnie wszyscy taki typ człowieka, który nie potrafi żyć, nie potrafi oddychać, nie będąc z kimś w konflikcie. Dlaczego po śmierci Damazego musiał opuścić Rzym? Bo całe duchowieństwo Rzymu go serdecznie nie znosiło. Już w Betlejem, przy żłóbku Zbawiciela. To zresztą ciekawe, że ten człowiek z tak trudnym charakterem chciał spędzić resztę życia przy żłóbku Jezusa, w tym miejscu, gdzie Jezus był najmniejszy, najsłabszy, najpokorniejszy. Jeszcze tam, pod koniec życia, już doświadczony, jakoś ociosany, na wieść o śmierci jednego ze swoich głównych adwersarzy pisał do jednego z przyjaciół w liście: a zdechł wreszcie ten ujadający pies.
Słyszymy dziś w Ewangelii o Jakubie i Janie, którzy doświadczając tego, że mieszkańcy jakiegoś miasteczka w Samarii nie chcą przyjąć Jezusa, mówią, no to spuścimy na nich ogień z nieba. I zostają zgromieni przez Jezusa. Zasłużyli sobie przez ten króciutki epizod z Ewangelii na przydomek Boanerges, synowie gromu. Czujemy wszyscy jakoś intuicyjnie, że, że to nie jest najlepszy przydomek dla uczniów Jezusa. Wszyscy potrafimy być trudni. Wszyscy potrafimy się zachować, odezwać beznadziejnie. Czasem to nas nawet samych zaskakuje. A jednak tego człowieka, którego spokojnie można nazwać dziadem, ciężką za przeproszeniem cholerą. Tego człowieka, który po ostatnie dni swojego życia tłukł w swoje piersi kamieniem, licząc, że ten gest pokutny jakoś skruszy w końcu jego serce. Tego człowieka o imieniu Hieronim, którego w ikonografii przedstawia się z lwem. Nie dlatego, że jakiegoś lwa z pustyni oswoił, jak mówi legenda, ale dlatego, że w końcu jako tako okiełznał swój trudny, beznadziejny, okropny charakter. Tego człowieka Bóg uczynił jednym z najważniejszych głosicieli słowa w historii naszego Kościoła. Z tego tłumaczenia Pisma Świętego, którego dokonał Hieronim, Kościół korzystał przez wieki, a z jego natchnień zawartych w tym tłumaczeniu, z jego rozumienia Słowa Bożego korzystamy do dzisiaj, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Skoro Bóg z takiego typa mógł uczynić narzędzie swojego słowa, to prawdopodobnie potrafi je uczynić także ze mnie i z ciebie. Choć też potrafimy być okropni. Ale uwaga, to znaczy, że skoro Bóg potrafił uczynić narzędzie swojego słowa z Hieronima i najprawdopodobniej potrafi je uczynić z nas, to znaczy, że chyba potrafi je też uczynić z naszego bliźniego. Jak okropny, podły, beznadziejny nam by się nie wydawał dzisiaj. Dlatego potrzebujemy słuchać uważnie. Nie tylko tego słowa, które Pan nam daje w liturgii, już nie w tłumaczeniu Hieronima, ale także potrzebujemy uważnie słuchać tego słowa, które Bóg będzie mówił do nas przez resztę tego dnia. Przez naszych bliźnich, którzy, jak dobrze wiemy, nie zawsze są uroczy i urzekający.
Sobie i wam życzę powodzenia na cały ten dzień. Amen.